Dzień dobry wszystkim. Jak unikać rozproszeń podczas modlitwy? <clears throat> Nie da się. <laughs> Historia jest taka, że my się chcemy modlić, no a szatan nam przeszkadza. Wykorzystując wszystkie swoje sztuczki, czyli sprowadza nam do głowy wszystkie myśli, które nas zainteresowały w ciągu dnia lub nas nurtują. Bardzo istotną rzeczą jest, aby się wyrzec wszystkich roztargnień przed naszą modlitwą. Matka Boża mówi w ten sposób, że podczas odmawiania różańca, długiej modlitwy, wypowiada powiedzieć tak: wyrzekam się wszystkich roztargnień, które mogą przyjść w czasie tego różańca. I to działa. Jeden ze świętych próbował, żeby powiedzieć jedno Ojcze Nasz dobrze. Skupiał się i nic mu nie wychodziło. Cały dzień. Kombinował na różne sposoby. <laughs> Wiedział, że się nie udaje. I na koniec dnia, kiedy był trochę podłamany, jedno Ojcze Nasz nie potrafił, to Pan Jezus powiedział mu: słuchaj, to było najlepsze twoje Ojcze Nasz w całym twoim życiu. Czyli próby naszego starania się, my się staramy, wynik nie jest w naszych rękach. Pokusy szatańskie są. Szatan kombinuje na milion sposobów, jak nas rozproszyć. Wielokrotnie mu się to udaje, ale my nie powinniśmy tracić naszego wewnętrznego spokoju. Modlimy się. <coughs> Przepraszam. <coughs> Staramy się, a Bóg ocenia nas z naszych intencji. Chcemy się zbliżyć do Pana Boga. Modlitwa to zbliżenie do Pana Boga, podziękowanie. To chęć nawiązania łączności z Bogiem. Bóg to wszystko widzi. I Bóg doskonale też wie, ile szatan nam przeszkadza. A my mamy być pokorne żuczki. Nie udaje się, próbujemy dalej. <laughs> Tak jak ten święty. Staramy się. Próby czynią mistrza. I tak to trzeba robić. Nie denerwować się, nie zaprzestawać modlitwy. Rozproszenia są i będą. Tak to jest. Ale stwierdzenie, że wyrzekam się wszystkich roztargnień, jest rzeczą bardzo ważną i słuszną, zanim zaczynamy modlitwę. Zaczynamy się skupiać na naszej modlitwie. Prosimy Boga o pomoc, żeby to się nam udało, wszystkie dary Ducha Świętego, i wyrzekamy się wszystkich roztargnień, które mogą przyjść w naszej modlitwie. Nie chcemy tych rozproszeń, chcemy się z Bogiem spotkać, być blisko. Bóg to zrozumie doskonale. Dobry Boże, pobłogosław. Ja Ci bardzo dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Świętym. Boże, dopomóż. I wszyscy błogosław Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.